Nieuczesana.
Na plażę idziesz.
A idzie na plażę, a wieczorem sa wypindruje, nebo máme koncert.
Tak.
Cza, cza, cza.
<laughs> No właśnie, to wszystko fajnie, ale ciekawe, czy scena została przeliczona za te uderzenia, wiecie? Wstaliśmy, trochę pospaliśmy, idziemy na plażę. Dzień doberek. Mamusia odstawiona na plażę, taram. Żona odstawiona, taram.
Standardowo.
Idziemy na plażę. Na plażę idziesz.
Nieuczesana. A idzie na plażę, a wieczorem sa wypindruje, nebo máme koncert.
Tak.
Dzisiaj wieczorkiem.
Idziemy na flamenco. Z poczęstunkiem. Znowu plaża w El Campello.
Ale ta woda dzisiaj jest.
Powiem wam, woda czyściutka tutaj jest, jak należy. A w centrum wczoraj byliśmy i tak nie było.
No, nagraniu widać zresztą.
No, glony jeden na drugim, zresztą w tamtej części na lewo tak samo.
Czarna woda.
A tutaj o dziwo czyściutko, także.
No. Bo tu są, widzisz te pomosty kamienne i to tu ma nie Ale fala dzisiaj jest.
Aha. No. Falka dzisiaj jest bardzo dobra. Chyba z godzinę siedziałem w wodzie, tak mnie wymęczyło. Jak to mówi Tania? Idziemy na flamengo.
Idziemy do ludzi.
<laughs> Idziemy do ludzi.
To jsme sa człowiekovali.
<laughs> Albo czekaj.
Ladnie, ladnie.
Także idziemy sobie na flamenco. Będzie na poczęstunek i muzyczka będzie grać. <laughs> Ale fajna pani jest. <laughs>
Cza, cza, cza.
No właśnie, cza, cza, cza.
Jest bardzo dużo kolejek do parkingu, pokaż.
No, żeby zaparkować jest bardzo ciężko.
I do jednego, i do drugiego. Tudíž my jsme vyšli ze samochodu wcześniej. Kuzyn idzie zaparkować, a my już idziemy, no bo mamy na 8 tam kolację. I jak se spóźnimy, to no.
To może być uno problemo. A tak jak jedna osoba dojdzie, to jeszcze będzie okejka.
Tak. Czekamy na jednohubki, czyli testery hiszpańskie.
<laughs>
I czekamy jeszcze na kuzyna, bo to się zaparkować. Tam jest cena.
Widoczek jest na molo, a tu na scenie będą występy. Będą. Lokal nazywa się El Mentidero. Wejściówka kosztuje 35 euro na łeb. W cenie jest pokaz flamenco oraz żarełko.
Że owocowy nie, bezalkoholowy nie jest owocowy.
Gorąco.
Nie jest. <laughs> Nie jest gorąco, kochanie.
Wyglądam jak Camerona z Espaniola.
Tak, Tanie w ogóle tutaj mylą z Hiszpanką.
Jak sa zrobię, nie?
<laughs>
Jak nie, no to...
Dobrze jest. <laughs> Wjechało Tinto de Verano. Tania dostała wineczko. Madre też Tinto de Verano. Także będziemy sobie popijać. Madre, jak się Madre podoba? Bardzo.
Sympatyczny.
<laughs>
Widok morza tam. Widać ten promenadę, co żeśmy ten molo. Wczoraj wchodzili. No i dzisiaj będzie flamenco.
Flamingo. <laughs>
Tani flamingo.
Powiem wam, że to jest bardzo dobre.
Gazpacho.
Taka sałateczka była, troszkę tuńczyka. Do tego jakiś tam paluch. To z buraka też całkiem spoko jest, nie?
Zrobię wam takie gazpacho w domu.
To robisz nam ten
Miksujemy, dodamy tak.
barszczyk czerwony. Następna pozycja, która miała wjechać jako pierwsza, chorizo i krakersy.
Ale dają.
Dają. Testuj, maleństwo. Wygląda, że wjechało krokietas.
Kroketas, tak. Chorizo,
Tutaj jakieś
Oni już robią tak,
kroketas.
ciasteczko.
żeby...
Przyspieszyć, nie?
No bo tamtym razem jak byliśmy, to byliśmy...
Tutaj też coś ciekawego.
No wcześniej zaczęliśmy, nie? Wcześniej się zaczęło.
Słuchajcie, bardzo dobre to ciasteczko. Tak wygląda w formie przed. W środku jest szarpana wołowinka.
Martinku?
I jeszcze deserek na dokładeczkę na koniec. Zaraz zobaczymy, co to jest.
No i teraz już są naprawdę tylko zjesz i oglądać występy.
Wygląda
Już jest taki nafutrowany, nie?
tak. Tak. <laughs> Tak.
Teraz trzeba przetrawić to.
Koniecznie. <laughs> Tania mówi, że niedobre, ale ja spróbuję i na pewno będzie dobre.
Nie jest średni.
Pijany biszkopt z kremem i oruchą.
Jak smakuje jak mleko z tubki.
No, dlatego mnie nie smakuje.
<laughs> Uwielbiam mleko z tubki, także jeżeli ktoś lubi mleko w tubce, na pewno mu to będzie smakowało. <laughs> I mam dwie porcje. Ludzie na coś czekają. Tralala, tralala. Jakieś światła zgasły. Ludzie nie mogą trafić do talerza. I czekamy, aż zaczną grać.
Es agua del desierto que calma mi sed. Vivo en el Bello atardecer, por la noche me duermo. Ay, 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 me roba el sueño esa agua del desierto que calma mi sed. Estrella más
Wszystko fajnie, ale ciekawe, czy scena została przeliczona na te uderzenia, wiecie?
Se desprendió del árbol que yo cuidaba.
Vale! Vale!
Nawet jak sa nerozumí tego, co sa śpiewa, Jest widzieć, to jest inna kultura. Jest to inaczej przeżycie niż jakieś tradycyjne, jakieś tam polskie, nawet że jestem Czeszka.
Tak, nie są to kresowianki czy pyrzycszanki.
Nie, nie, nie. No, powiem tak, chociaż raz warto zobaczyć takie tradycyjne Hiszpance flamingo.
<laughs> Flamenco, tak. A wy tymczasem subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, dzwoneczek, co nas motywuje do następnych nagrywek oczywiście.
Do zobaczenia na kolejnym vlogu. Pa!
Pa, pa!